Po śmierci Lemmy'ego Kilmistera, legendarnego lidera zespołu Motörhead, jego prochy zostały umieszczone w specjalnie wykonanych nabojach i przekazane najbliższym przyjaciołom zgodnie z jego życzeniem. Wśród osób, które otrzymały takie naboje, znaleźli się m.in. Doro Pesch, niemiecka wokalistka metalowa, znana jako królowa metalu. Jej przyjaźń z Lemmym rozpoczęła się w 1984 roku, kiedy to przypadkowo spotkali się w londyńskim pubie. Mimo bariery językowej szybko nawiązali nić porozumienia, co zaowocowało wieloletnią przyjaźnią i współpracą muzyczną. Rob Halford, wokalista zespołu Judas Priest, nazywany metalowym bogiem. Jego relacja z Lemmym opierała się na wzajemnym szacunku i wspólnej pasji do muzyki metalowej. Obaj artyści wielokrotnie spotykali się na festiwalach i koncertach, dzieląc scenę oraz wspólne doświadczenia. Whitfield Crane, lider zespołu Ugly Kid Joe. Jego przyjaźń z Lemmym była wynikiem wspólnych tras koncertowych oraz podobnego podejścia do życia i muzyki. Crane wielokrotnie podkreślał wpływ Lemmy'ego na swoją twórczość oraz inspirację, jaką czerpał z jego osoby. Riki Rachtman, prezenter telewizyjny, znany z prowadzenia programu Headbangers Ball w MTV. Jego znajomość z Lemmym rozpoczęła się w latach 90., kiedy to często gościł muzyka w swoim programie, a ich relacja przerodziła się w trwałą przyjaźń. Michael Monroe, fiński muzyk, lider zespołu Hanoi Rocks. Jego relacja z Lemmym opierała się na wspólnych zainteresowaniach muzycznych oraz licznych spotkaniach na scenie rockowej. Monroe wielokrotnie wyrażał podziw dla twórczości Lemmy'ego i jego niezłomnej postawy życiowej. Duff McKagan, basista zespołu Guns N' Roses. Jego przyjaźń z Lemmym była wynikiem wspólnych doświadczeń w świecie rocka oraz wzajemnego szacunku dla swojej twórczości. McKagan ujawnił, że przechowuje prochy Lemmy'ego w swoim domu, podkreślając, że lider Motörhead na zawsze pozostanie w jego sercu. Dodatkowo członkowie ekipy Motörhead, tacy jak menedżer Eddie Rocha i asystentka produkcji Emma Cederblad, uczcili pamięć Lemmy'ego, wykonując tatuaże z tuszem zmieszanym z jego prochami. Rocha wytatuował podobiznę Lemmy'ego na swojej nodze. Te wyjątkowe gesty pokazują, jak głęboki wpływ miał Lemmy na swoich przyjaciół i współpracowników oraz jak bardzo był przez nich ceniony i szanowany.